Hej, z tej strony Violet i trochę mnie nie było. Ale o tym porozmawiamy sobie pod koniec. Tłumaczenia mang, których domagają się czytelnicy. Ten tytuł może być trochę niejasny, więc już go wyjaśniam. Chodzi mi o mangi, które zostały wydane w Japonii, zostały też przetłumaczone na inne języki, ale nie zostały przetłumaczone na język polski. Mam na myśli, że po prostu żadne polskie wydawnictwo nie wzięło się za ich tłumaczenie. Skąd mam takie informacje? Otóż jedna z grup na Facebooku, na której można sprzedać swoje używane mangi, przeprowadziła ankietę, w której wzięły udział czterysta osiemdziesiąt trzy osoby. Każda z osób mogła głosować na maksymalnie trzy tytuły, a w sumie zagłosowano na trzysta sześćdziesiąt jeden różnych tytułów. Ale myślę, że ten temat mimo wszystko zainteresuje chociaż część z Was. Głosowanie miało miejsce w styczniu tego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc no cóż, mamy wrzesień, nie pośpieszyłam się, przepraszam. Każda z za chwilę przedstawionych przeze mnie mang ma swoją animowaną adaptację, co chyba nikogo nie dziwi, bo jednak zazwyczaj właśnie tak jest, że komuś spodoba się anime, no i wtedy sięga po mangę. Przedstawię Wam trzy pierwsze miejsca i już od razu przechodzimy do tematu, bo ten wstęp i tak trwa już zdecydowanie za długo. Miejsce trzecie zajmuje Hunter x Hunter autorstwa Yoshihiro Togashiego. Manga jest wydawana w Japonii od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nadal nie została skończona. Z tego co wiadomo, autor ma jakieś problemy ze zdrowiem i ostatni chapter wyszedł około trzech czterech lat temu. Mimo to seria wciąż wzbudza zainteresowanie. Można powiedzieć, że Hunter x Hunter jest takim klasykiem shounenów. Dzieło Togashiego doczekało się aż dwóch adaptacji, jednej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku oraz drugiej z dwa tysiące jedenastego. Ponoć materiału źródłowego starczyłoby jeszcze na jeden dwudziestoczteroodcinkowy sezon, ale minęło już dziesięć lat i nic nie zapowiada się na to, by jakiekolwiek studio miało brać się za animację. Podobnie jeśli chodzi o wydawnictwa. Za bardzo nie chcą brać się za stare tytuły, bo boją się, że po prostu ich nie sprzedadzą, a manga ma aż trzydzieści sześć tomów. Wspomnę jeszcze, że Hunter x Hunter zdobyło siedemdziesiąt pięć głosów. Miejsce drugie. Banana Fish. dziewiętnastotomowa manga autorstwa Akimi Yoshidy. Była wydawana od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, a swoją animowaną adaptację otrzymała dopiero w dwa tysiące osiemnastym. Mimo starej, na nasze standardy współczesne raczej dosyć brzydkiej kreski, zainteresowanie tym tytułem wykazało aż osiemdziesiąt osiem osób. Nie ma co się dziwić. Banana Fish jest dobrą serią, a w mandze zawsze można znaleźć jakieś sceny, które w anime zostały pominięte, więc ja też z chęcią sięgnęłabym po tę mangę.
Na forum Waneko znalazłam ankietę z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli chwilę po wypuszczeniu anime. Dotyczyła ona tego, czy potencjalny czytelnik byłby zainteresowany kupnem właśnie tej mangi i choć ponad siedemdziesiąt procent wskazało na tak, mangi jak nie było, tak nie ma. No i miejsce pierwsze Haikyuu ze sto siedemnastoma głosami. Zakończona już manga Haruichiego Furudate, która była wydawana od dwa tysiące dwunastego roku. Tu wam powiedzieć za dużo nie mogę, bo anime nie oglądałam, ale pewne jest, że wzbudza ono zainteresowanie fanów nie tylko w Polsce, ale również na świecie. Tak, to już wszystko. Koniecznie dajcie znać, jaką wy mangę chcielibyście zobaczyć na naszym polskim rynku wydawniczym. Może o niej nie wspomniałam, a może ją znam. Jestem ciekawa waszych komentarzy. To już się z niektórymi żegnam i do zobaczenia. Dla tych, co zostali, tak, żyję. I przepraszam, że nie było mnie ponad dwa miesiące. Wiem, że czekacie na filmiki i wiem też, że jest sporo nowych osób, ale przez wakacje pracowałam, a potem zajęłam się innymi rzeczami, no i nagrywanie zeszło na dalszy plan. Nie będę obiecywać, że wracam do regularnego nagrywania, bo prawdą jest, że nie kręci mnie to już tak jak kiedyś, ale jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na filmiki albo podcasty, no to śmiało możecie pisać w komentarzach. Wiem, że duża część z Was jest tu raczej dla anime, ale ja lubię sobie pogadać do mikrofonu. Może ktoś będzie zainteresowany, taka obopólna korzyść. Nie wiem, jestem, jestem otwarta na Wasze propozycje. Także do usłyszenia.